Witam. W tym odcinku wymiana amortyzatorów i sprężyn przednich w pojeździe mechanicznym dwuśladowym. Procedurę rozpoczynam od rozłączenia czujnika ABS. A skoro jestem w przestrzeni silnika, to zaznaczę pozycję śrub mocujących. Poluzuję też główną nakrętkę amortyzatora. No dobra, rusza się. Ściągam koło. Wiem, hamulce są do wymiany. Trzeba powalczyć z zapieczonymi śrubami zacisków. Taki sześciopunktowy klucz. Dwunastopunktowy zaokrągla śruby. Te śruby kiedyś były dwunastki, a teraz coś pomiędzy dwunastką a jedenastką. Klucz do śrub, które straciły głowę. Albo raczej zokrąglił im się łeb. Oporna sztuka. Dolna śruba wykręcona. Zdejmuję zacisk. Tę górną śrubę wykręcę później. Jarzmo. Czasami trzeba wybrać nagromadzony brud, aby wejść z kluczem. Jak złamać ten opór? Dolna wykręcona. Górną poluzuję i muszę wejść tam kluczem sześciokątnym. Jarzmo zdjęte. Trzeba zdjąć dysk, a on nie chce zleść. Stukają, pukają, wpuść panienko. No i nie tyle panienka, ile rdza się w końcu puściła. Końcówka drążka kierowniczego.
Żadna jeszcze nie odmówiła dla tego 24-calowego klucza. Ściągam końcówkę drążka. Mocowanie stabilizatora. Nie wiem, jak się po polsku nazywa to coś, ale tak czy inaczej ściągam to. No i zeszło. To znaczy nie tak do końca zeszło, ale się rusza. Muszę wyjąć tą śrubę, żeby wyjąć dolne mocowanie kolumny. Z tej strony tylko poluzuję. Kolumna podparta na hydraulicznym podnośniku. Zdejmuję przewód od ABS z mocowań i wyprowadzam go z komory silnika. Kolumna podparta na podnośniku. Pozycja śrub zaznaczona. Odkręcam kolumnę z kielicha na górze. I zestaw wyjeżdża w jednym kawałku. A teraz zbliżenie na to, co zostało rozkręcone.
Łapię sprężynę dwoma ściskaczami do sprężyn. Staram się złapać najbardziej odległe punkty na sprężynie. Drugi ściskacz mocujemy dokładnie po przeciwnej stronie pierwszego. Zapinamy zabezpieczenia. Ściskam. Nigdy do tego celu nie stosujcie klucza udarowego. Dlaczego? Prosty eksperyment. Koło obraca się swobodnie na piaście. Bierzemy grzechotkę i próbujemy ręcznie odkręcić śrubę. Śruba się nie kręci, ale kręci się całe koło. Siła, z jaką działamy na śrubę, rozkłada się na cały układ śruba koło piasta. Bierzemy impakt. Siła działa punktowo, momentalnie i odkręca śrubę, kiedy koło nawet nie drgnie. Mamy tu do czynienia z bezwładnością. Podobna sytuacja jak trik z obrusem i talerzem. Kiedy ciągniemy powoli za obrus leżący na stole, jedzie również talerz. Pociągamy za obrus szybko i ściągamy obrus, a talerz pozostaje na stole. Przykładając siłę punktowo kluczem udarowym, możemy ukręcić końcówkę śruby ścisku. Kręcąc ręcznie kluczem, działamy na całą śrubę. Widziałem kiedyś twarz człowieka, któremu taka śruba się ukręciła.
I co? Sprężyna strzeliła go w twarz? Miał pokiereszowaną?
Nie, spojrzałem na niego, kiedy ukręcił tą śrubę i na jego twarzy widać było zdziwienie. Sprężyna nie wystrzeliła, bo nie była jeszcze zdjęta z kolumny. Smarujemy oczywiście śrubę. W związku z tym, że będę również wymieniał sprężynę, zakładam dodatkowe dwa ściskacze. Nigdy nie odważyłbym się kręcić śrubami ściskaczy ze zdjętą z kolumny sprężyną i tylko dwoma ściskaczami na sprężynie. Taka sprężyna jak wystartuje, to co prawda nie osiągnie pierwszej prędkości kosmicznej, ale może poprawić ci uśmiech na całe życie. Jest cała lista rzeczy, z którymi nie ma żartów. Te sprężyny są na tej liście. Kiedy sprężyna jest już luźna na kolumnie, ściągamy główną nakrętkę. Podkładka, o której nie można zapomnieć. Łożysko, które już przestało być łożyskiem. Sprężyna.
Śmietnik. Nie zdarzyło mi się jeszcze z marszu odkręcić tej nakrętki, więc wzruszam profilaktycznie zardzewiały gwint młotkiem. Bez szaleństwa. Po prostu puk, puk. Kto tam? Dobre imadło. Klucz do rur. O, łatwo poszło. O, taki większy wkład do Zenita. Pozbywam się z grubsza rdzy. Przed założeniem nowego wkładu dobrze jest sprawdzić, czy mamy to samo. Nowy wkład. Dokręcamy tak, żeby się nam nie telepał w środku. W imię Ojca i Syna i kręcimy kluczem. Powoli, po kolei, równomiernie. Pośpiech jest wskazany przy łapaniu pcheł. Tym razem nie odleciała. Nie nowa, ale lepsza sprężyna.
Ściskamy. Dajemy poślizg. Sprężynę zawsze ściskamy w pozycji leżącej. W ten sposób, jeżeli nam coś wystartuje, to rozłoży się w dwóch kierunkach. Jak będziesz ściskał na stole lub podłodze, a wystartuje, to cała energia sprężyny pójdzie tylko w jednym kierunku. Sprężynę trzeba ustawić odpowiednio, aby pasowała do profilu. I ściskając równomiernie wyeksponowałem wystarczająco końcówkę z gwintem. Łożysko, ostrożnie, żeby nie poleciało sobie w kulki. Podkładka. Bez niej amortyzator wyjdzie w końcu kiedyś przez maskę i się zdziwisz. No i wszystko inne, co się tam należy. Nakrętka. Mocujemy nakrętkę. Żeby ułatwić sobie montaż, ustawiamy talerzyk ze śrubami w pozycji śruba bliższa nakrętki centralnej w linii prostej z mocowaniem zacisku hamulcowego. Luzujemy ściski na zmianę, po kolei, równomiernie, kręcąc ręcznie kluczem. Wjeżdżam z kolumną. Zwróćcie uwagę na klamerkę przy pasku. O tym słów kilka za chwilę. Mocowanie na dole i podpieram kolumnę na podnośniku hydraulicznym. Mocuję śruby u góry. Łapię wszystkie śruby nakrętkami, dokręcając lekko palcami. Pomagam sobie podnośnikiem, aby wycentrować otwór pod śrubę. Dostała w łeb, to i weszła. Nakrętka po stronie przeciwpołożnej. Trzeba było unieść lekko kolumnę na podnośniku, aby wkręcić tą śrubę. Generalnie to bądźcie ostrożni, podnosząc coś podnośnikiem na wiszącym już w powietrzu samochodzie.
Klucz dynamometryczny tu się nie zmieści, ale jeżeli zastosujemy przedłużkę pod kątem 90 stopni, to nie trzeba nic przeliczać. Moment siły będzie wtedy taki sam, jak ustawimy na kluczu. Mówię o tym w moim innym wideo na kanale. Ta śruba tutaj 85 Nm. To samo tutaj. Klucz nasadkowy nie wejdzie, bo trzeba trzymać trzpień i kręcić nakrętkę w tym samym czasie. Ustawiam na kluczu 60 Nm i nic nie przeliczam, bo przedłużkę ustawiam pod kątem 90 stopni. 90 stopni nie zmienia momentu siły. Takie ustawienie zmienia. Znowu 90 stopni nie zmienia. Takie zmienia. Takie zmienia. A takie nie. 48 Nm tutaj. 55 Nm tutaj. I jeszcze raz 55 Nm tutaj. Przewód od ABS. Jeszcze tylko hamulce i w drogę. Że o co chodzi? Co? Klamerka? A, klamerka. Ha, <laughs> jak myjecie samochód albo pracujecie przy nim i nachylacie się do silnika od strony błotnika, to nie chcecie, żeby porysować go. Spodnie od dresiarza albo przynajmniej klamerka na bok. Możecie mnie zapytać, skąd to wiem.
Talerz okej?